Siemanko wszystkim, ja jestem Nemzi, a to kolejny odcinek z Left 4 Dead 2. Kampania Bagienna Gorączka, poziom, czy tam część kampanii Slumsy. A tutaj mamy czarno-białego pornola. <laughs> Czyli Kazubek jako jedyny białas, Seba jako dziewczynka, wiecie no, <laughs> trójkącik i Dawid.
Hello, Kitty.
No, halo.
No, a to idziemy zabijać zombie!
Tylko że ogólnie Nemzi, ty miałeś stać, a my mieliśmy wychodzić, no ale no cóż.
Wiem, ale mi chodziło o waszego pornolka, wiesz.
Tak.
No wiesz, czarny, biały i czarna kobieta. Wszystko się, wiesz. <laughs> Nie będę tego kończył.
Tak. Ci to mieli tu ładną imprezę.
Za dużo się naoglądałeś internetów, Arek.
Oj, za dużo. To mało powiedziane.
Au, ktoś mnie podpalił.
Nic nie robi, całe noce tylko ogląda.
Sorry.
Guma?
Potem mu się śmiał, nie wiadomo.
Krzysiek, wiesz, ale weszłeś mi w linię strzału, tak trochę było z przypadku.
To było przypadkowe.
Nie no, Krzysiek naprawdę, bo tam była ta butla, ja już strzelałem, a ty wleciałeś. No ale ogólnie jak to nie wyglądało na przypadkowe, no to się cieszę, tak miało być.
<laughs>
O, krowy! A, z krowami jestem, <laughs> hehe.
Gdzie są krowy?
To są dwie, trzy krowy.
Mućki?
Ciągnie bydło do bydła.
<laughs>
Dobre, dobre.
Pocisk. Pocisk.
Oj tam.
No.
Teraz nie ratuj się. <laughs>
Komuś odstrzeliłem trzecią nogę.
O. Dobra.
Idę ratować.
Krzysiek jaką imprezę ma? Jakąś balanguje z jakąś na plecach?
Za dużo wypił już.
Poszedłem ratować, a tu dupa.
O, ja sobie butlę chciałem podnieść, a nie ktoś nią strzelił, no ale no cóż.
Przypadek, no.
No tak, no to też tak no, nie ma innej możliwości.
No gdzie?
Zawsze przypadek.
Niespecjalnie, nie?
Nie, no przecież no jak się.
Kto by był taki chamski?
Wiesz, no ja tylko szukam nika, żeby przypadkiem strzelić, ale to tam <laughs> No, ogólnie znęcajmy się nad kobietami, tak motto gry Left 4 Dead.
<laughs>
Tak.
Przynajmniej wiesz, kto to dwa razy zrobił.
No pewnie. No pewnie, że ty.
Nie.
<laughs>
Na nagraniu widać, kto to. Co nie biała się jeden?
Co?
<laughs> Teraz co?
Słuchaj. Kolo, co masz do białych? Żółty.
Dobra.
Żółciaku.
Luciaku.
Chodźcie tu wszyscy i rzucę Mołotowa.
I rzucamy patelnię. <laughs>
O! Fire in the hole.
A!
Yeah.
Coś tutaj przyleciało.
O.
A, podpaliłem się.
Pali się w wodzie. Ale bug. Bug.
Glock! Ja chcę Glocka!
<laughs> Jak fajnie.
Tu macie kto chce pistolet, to tu jest pistolet. A ja wolę Glocka.
Gdzie pistolet?
Tam na ziemi leży.
Dajcie mi jakąś siekierę czy coś.
A Glock jest lepszy.
Glocka.
To ostatni przy beczce płonącej ten frajer.
Proszę.
<laughs> Czyli kto?
Widzę grubego. No nie, nie ja.
Kto był ostatni?
<laughs> Dawid.
Kto był ostatni? No tak myślałem. Nemzi. No.
Nie, byłem drugi.
Nie, byłeś ostatni. Dawid potwierdzi. <laughs>
O.
Tak, wyprzedziłem go nawet.
Nie, idziemy za Krzyśkiem, bo Krzysiek się zgubi i będzie problem.
Ja w odróżnieniu od was idę dobrą drogą.
Co tam leży? Tam leży?
No ja wiem, bo oni poszli z powrotem.
Siekiera.
<laughs>
No chyba tak. Gdzie oni poszliście? Ej, gdzie poszliście?
Jesteście świetni.
<laughs>
Jesteście świetni.
Kręcimy się w kółko.
Poszli z powrotem, zrobiłem was.
Dowcipnij się.
Aha. Wiedźma.
O. Kto bierze wiedźmę na klatę?
Ja.
Okej.
Ja będę ubezpieczał tyły.
No to ja będę ubezpieczał przody, okej?
To idziemy.
No proszę bardzo.
Dobra. Dobra. Wiedźma, no wiedźma, chodź tu.
Wow, ale go rozsadziło. Gdzie wiedźma?
Oh shit.
Oh shit.
O, <laughs> wiedźma!
Nie. To jakaś dziewczynka mała.
Ja mam dziwne przeczucie, że ona tu leci. Ona ucieka.
Dobra.
No słuchaj, Arek poczuła cię i ucieka, no.
Widzisz? Przynajmniej mnie się boi, a nie tak jak ciebie.
Idziemy panowie, bo tu my się obijamy i widzicie, co się dzieje.
Próbuję schrupać.
Wiesz, no ja pachnę, nie? Ogólnie.
No, pachniesz. Wymiocinami.
<laughs>
<laughs>
Janka, weź się ulecz, bo tu druga apteczka leży.
W ogóle nie wiem, co ci przyszło do głowy z tymi wymiocinami, no ale okej.
Dobra.
Tu we wodzie.
Dla mnie? Dziękuję. Wziąłem?
Arek, uważaj, co bo...
A! A! Połamał mi wszystkie kości.
Arek się dobrze czuje, nie ratujcie go.
I tak nie mogę do ciebie dojść, bo krzaki blokują drogę.
Przynajmniej jeden człowiek. On ten skubaniec musi sobie przeładować, no.
No i ty mówisz...
Nie, bo że jakby ktoś podszedł, wiesz, żeby nie było potem, że sam stoję cię podnoszę i coś mnie tłucze.
I ty mówisz, Nemzi, że to, że wymiocinami, a sam leżysz. Jakieś imprezy widzę. Grubsze.
<laughs>
No widzę takie zielone, plujące coś tam w oddali.
Widzę jakieś prochy przy kieszeni masz. Aj.
O kurde, no.
O.
Nadchodzą. Brace yourselves. Deaths are coming.
<laughs> Nara!
Ale <laughs> ich zrobił, ale ich zrobił. No po prostu Nemzi jesteś, wiesz...
<laughs>
Po prostu świetny, wiesz? Tylko że
O kurde!
Noob tam się chowa zamiast walczyć. Jak dziewczynka jakaś.
<laughs>
Czteroletnia.
Walczę, kurde, Seba widzi, jak ja walczę.
Nie no, ogólnie to nie strzela w ogóle.
Pomocy, guma! Znaczy Jankes, z tyłu, obróć się! Obróć się, Jankes, albo ten.
Ach, no próbuję, nie mogę. Dobra.
Krzysiek, no pomogę ci, no pooglądam, wiesz? Jak giniesz.
Dancing, dancing! Na dachu!
O, wiesz, że stałeś Nemzi na głowie?
Tak, wiem.
Zombie? <laughs>
O, przeżyłem. <laughs> Jakieś zdziwienie, o, przeżyłem.
O, wrócił mój dobry ping. 62.
Pinky Punk, jak Young. Coś.
Widzę, że ostro tutaj jest.
No dlatego właśnie się pomolałem.
No tylko ty nic nie robisz, nie?
Kurde! No, jak on...
Ole poszedł ładnie na ciebie.
Jak on to zrobił?
Wiesz co, uderzył w krawędź. Miałeś farta.
Małe włosy mi padaj.
Wiecie, że w trybie ogląda...
Tak, ja musiałem z nim walczyć siekierą.
Wiecie, że w trybie widza można przybliżać i oddalać?
Szalenie fascynujące.
Bardzo fascynujące. Żebyście zobaczyli minę Arka, jak strzela. Jakby nie mógł się to. Przez tydzień już nie powiem co.
<laughs>
<laughs> No naprawdę, jak to wygląda.
No Arek, czemu we mnie strzelasz, a nie w zombie?
No nie chciałem.
No nie strzelaj teraz we mnie, idioto!
Z tyłu leci to zielone pające.
Zamiast zombie to...
Dobra, już nie.
Everybody idiots. Go.
No nie, druga fala?
No chyba.
Hello.
O, następna leci.
Hey, hey.
A kurde, myślałem, że tam ząbek jest.
Don't leave me here. Thanks, thanks. Idziemy.
Sphinx, Sphinx.
Thanks, thanks. Dawida zostawiliśmy, no ale tak miało być. Się umówiliśmy, tak?
Ja nie czekam, pierdolę.
Chamy jedne, nie umiecie grać.
<laughs>
Nuby. Lamerzy.
No my osłaniamy Dawida. Bez kulawy. Coś się...
Osłaniamy tylko, że coś Nemzi jesteś na samym początku, wiesz? O, ale zrobił krzycha.
No nie!
Usmażymy go.
Hehehehe.
O, weszłem.
Stoję sobie w narożniku i się nie palę. Chłe, chłe.
Ja się wyleczę i zabiorę sobie apteczkę.
<laughs>
Zombie, patrzcie, dobija się jakiś zombie do mnie.
What the fuck?
Nie, nie otwierajcie, niech se tam stoi, niech zginie. Niech zginie.
O kuźwa.
Nie wpuszczaj go.
Ja tylko patrzę na jego sytuację.
A!
<laughs> Ej!
O kuźwa, o kuźwa.
Patrz jak ginie, ej, patrz jak ginie.
A, patrzcie.
A niech zginie, a co tam? <laughs>
Chamy.
Czekaj, no trzeba mu pomóc, nie?
Nie.
A co ty?
Ale dobić go.
A.
Nie. To gincie sobie sami, ja zostaję.
Ale idę ci pomóc, poczekaj.
Niech miło, ta, pomóc.
Macie Mołotowa? Kazubek, Mołotowa masz.
Ja pierdziu. No nie baw się już, no.
Śmiało ciało. Wyginam śmiało ciało.
Czekaj, siekiera wam pomoże?
Dla mnie to... Pomoże, siekiera pomoże, Dawid, chodź. Poczekaj, może apteczka mu pomoże.
Znęcajmy się nad ciałem.
Chamy i prostaki.
Nie, no dobra. Nie róbmy sobie, wiecie, kpin, nie? No, żartowałem. <laughs>
Trochę żelaza może ci pomoże. Żelazo jest zdrowe.
Dobra, Dawid. Podnosimy go i uciekamy, bo pewnie się zdenerwował.
Aaaa! Uciekać!
Kurde, chcę przeładować.
Uciekamy, kto ostatni nie wchodzi.
<laughs>
<laughs>
Dobrze, że wszyscy szybko biegają, nie?
Tak, wszyscy.
Zombie, o matko, strzelać!
Kurw. Nara. <laughs>
Taki chuj. Ale ty masz apteczki i zaraz zginiesz, łe.
O, świetna zabawa, po prostu świetna.
Dziękuję wszystkim za uwagę. Co prawda z tymi idiotami grać się nie da, jak widzieliście.
Da się.
Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zapraszam na inne filmiki i myślę, że poczekacie na
No ale to następny już z botami.
następną część. Następną część kampanii Bagienna Gorączka.
<laughs>
I co, do zobaczenia, na razie.
Siema.
Na razie.
Soba?
Siema.